Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Kochana nasza Matko, w tym roku przeżywać będziemy dwa ważne wydarzenia. 100. rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II oraz 7 czerwca beatyfikację prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego. O kardynale Stefanie powiedział święty Jan Paweł II: nie byłoby na stolicy Piotrowej tego papieża Polaka, gdyby nie było twojej wiary, nie cofającej się przed więzieniem i cierpieniem.
Z ogromnym sentymentem kardynał Stefan wspomina więź jego rodziny z Tobą, Boża Matko. Tak mówił: pozostał mi w pamięci obraz Matki Bożej Częstochowskiej, przed którym modlił się mój ojciec i przedwcześnie zmarła matka. Wiele razy znajdowałem mojego ojca właśnie tutaj, przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Ksiądz prymas podkreśla świadectwo wiary swoich rodziców, które wpłynęło na jego wiarę. Mówił: chciałbym tutaj dać wyraz swej wiary. Nazwijcie ją jak chcecie, dziecięcą, naiwną, prostą, ale taką wziąłem od mojej matki i ojca. Pogłębiłem ją, jak umiałem, przez odpowiednie studia teologiczne, filozoficzne, prawnicze, socjologiczne, ale to wszystko jest skromną rzeczą w porównaniu z prostą religijnością, którą wynosi się z domu przez łaskę Bożą, jak skarb i kapitał zakładowy na całe życie. Więź z Tobą, Maryjo, podkreśla kardynał Wyszyński w związku z okolicznościami jego kapłańskich święceń. Mówi: moi koledzy zostali wyświęceni wcześniej, a ja przeszedłem do szpitala zamiast do święceń. Była to jednak szczęśliwa okoliczność, gdyż dzięki temu mogłem otrzymać święcenia w katedralnej kaplicy Matki Bożej. Może na skutek tego z pierwszą mszą pojechałem na Jasną Górę i tam ją odprawiłem w dniu Matki Bożej Śnieżnej 5 sierpnia 1924 roku. Także przyjęcie sakry biskupiej kardynał Stefan wiąże z tym miejscem. Mówi: gdy w dniu 25 marca 1946 roku otrzymałem swoje zwiastowanie biskupie, prosiłem kardynała prymasa Augusta Hlonda, aby raczył udzielić mi konsekracji na Jasnej Górze. W imieniu Maryi pragnę być pasterzem, bowiem jej zaufałem. Jako prymas Polski z wielką odwagą i poświęceniem wypowiada się na temat agresywnych żądań komunistycznej władzy. Mówił: gdyby postawiono nas wobec alternatywy albo poddanie jurysdykcji kościelnej jako narzędzia władzy świeckiej, albo osobistą ofiarę, wahać się nie będziemy.
Pójdziemy za głosem apostolskiego naszego powołania i kapłańskiego sumienia, idąc z wewnętrznym spokojem i świadomością, że do prześladowania nie daliśmy najmniejszego powodu, że cierpienie staje się naszym udziałem nie za co innego, lecz tylko za sprawę Chrystusa i Chrystusowego Kościoła. Rzeczy Bożych na ołtarzach cesarza składać nam nie wolno. Non possumus. 14 lutego 1953 roku, tuż przed aresztowaniem, powiedział ksiądz prymas: wszystko postawiłem na Maryję i niczego się nie boję. Niezłomna postawa prymasa spowodowała uwięzienie go od 25 września 1953 roku do 28 października 1956 roku. Ksiądz kardynał przebywał w Rydwałdzie, Stoczku Warmińskim, Prudniku Śląskim i Komańczy. W Komańczy ksiądz prymas redaguje tekst ze jasnogórskich ślubów narodu polskiego, które przedłożono Tobie, Matko, 26 sierpnia 1956 roku. Ksiądz prymas pisał: w tym roku jubileuszowym 600-lecia ślubów narodu czuję, że powinienem być wraz z całym narodem, z moim duchowieństwem i ludem na Jasnej Górze u stóp Twoich. To jest takie oczywiste, że pierwszy prymas, który rządzi Kościołem w Twoim znaku jasnogórskim, powinien być przed Tobą, powinien sam powtarzać odnawianie ślubu. Ale jeśli nie będę wbrew temu prawu mojemu, to już będzie jakaś wielka tajemnica, Matko, tajemnica Twoja i moja. Może jej nie pojmę, ale wystarczy, że Ty wiesz, czego potrzeba. Podam się tej tajemnicy w pokorze, chociaż sprawa mego zrezygnować mi jako prymasowi Polski nie wolno. Nie w swoim przecież tylko, ale w imieniu całego narodu występuję. Spraw, Matko, by tajemnica nasza nie pomniejszyła chwały Twojej w oczach słabych i nierozumiejących. Po uwolnieniu z więzienia w tym miejscu na Jasnej Górze prymas Wyszyński powiedział: największą mądrością w tej chwili jest postawa, której was, moje dzieci, uczyłem od początku, a zwłaszcza od roku pańskiego 1956.
Gdy na jesień zostałem z powrotem przywieziony do Warszawy, pierwsze moje słowa były wtedy: musimy raczej umieć żyć dla ojczyzny, aniżeli za ojczyznę umierać. To jest postawa i chrześcijańska, i narodowa, i obywatelska. Powyższe słowa kardynała Wyszyńskiego nie straciły na swej aktualności. Wielkim duszpasterskim działaniem była wielka nowenna przygotowująca nas na tysiąclecie Chrztu Polski jako program moralnej, religijnej i duszpasterskiej odnowy Kościoła. Ksiądz prymas zaznaczył, że cała ta praca oddana jest pod Twoją opiekę, Matko, która prowadzisz naród do Chrystusa. Kolejną ważną duszpasterską działalnością była peregrynacja kopii Twego obrazu, Maryjo, po parafiach naszego kraju. Prymas mówił: od wieków naród wędrował na Jasną Górę Zwycięstwa. Patrzył wiernie w dobre oczy swej matki i rozpoznawał w jej dziewiczym obliczu Syna Bożego. Od dziś rozpoczyna się w Polsce rewizyta, nawiedzenie świątyń całej Polski, ingres Maryi w codzienne życie nasze. Przecież przyrzekliśmy jej tak je odmienić przez wykonanie ślubów jasnogórskich, by odnowiło się oblicze ziemi polskiej. 2 listopada 1956 roku prymas patrzy w Twój obraz, Maryjo, dzieląc się z nami głębokim przeżyciem. Mówił: jest to bowiem chwila bardzo wielka i bardzo doniosła. Spotkanie z moją najlepszą panią, Matką Jasnogórską, dziewicą wspomożycielką, która była mi wszystkim w trudnych, lecz zaszczytnych dniach mego więzienia, gdy prymasowi Polski była dana radość dla imienia Bożego zelżywość cierpieć. Ta, przed obliczem której teraz stoję, była mi przez cały ten czas mocą i wytrwaniem, światłem i oparciem, pociechą, nadzieją i pomocą nieustanną, prawdziwą dziewicą wspomożycielką, Virgo Auxiliatrix. Pomogła mi przetrwać wszystko, co z ręki najlepszego Ojca mnie spotkało. Dzięki niej jestem teraz wśród was. Przybywam do niej jako pokorny pielgrzym, aby jej przynieść trud i cierpienie 3 lat mego doświadczenia i złożyć w jej macierzyńskie dłonie moją synowską wdzięczność, zarówno za lata udręki, jak i za moją znowu wśród was obecność.
Pod koniec swego życia kardynał Wyszyński przypominał: człowiek na ziemi, w rodzinie, w ojczyźnie, narodzie i państwie jest wartością najważniejszą. Tylko dzięki osobowej wartości człowieka można osiągnąć jakiekolwiek inne cele i wartości społeczne. Gdyby zabrakło człowieka, nie byłoby ani rodziny, ani społeczeństwa, ani narodu, ani państwa. Niezmiernie doniosłą rzeczą jest, abyśmy dźwigając własny krzyż, krzyż godności człowieka, pamiętali o tym, że każdy z ludzi nosi w sobie godność i odpowiedzialność za drugiego człowieka. We wszystkich sporach społecznych i politycznych, które się toczą, nie wolno o tym zapomnieć. Oczekując na beatyfikację księdza kardynała prymasa Stefana Wyszyńskiego, dziękujemy Chrystusowi i Tobie, Matko, za wiernego Syna Kościoła i Polski, który w dniu ingresu do prokatedry warszawskiej mówił: Polska jest jednością, Polska jest całością, Polska jest jednym sercem, Polska jest jednym ramieniem, Polska jest jak wielka rodzina, wspaniała Bożą mocą i siłą przedziwną. Polska jest zespolona nie jednym węzłem, nie parcianym powrozem. Polska jest zespolona sercem wiary. Piątą tajemnicą chwalebną, ukoronowaniem Matki Bożej na Królowę Nieba i Ziemi, obejmujemy osobę papieża Franciszka, naszych księży arcybiskupów Wacława i Stanisława, biskupa Andrzeja, obecnych tu biskupów, ojców i braci Paulinów, pielgrzymów, mieszkańców naszej archidiecezji, intencje Księgi Apelowej, rodzin całego świata oraz uczestników apelu poprzez radio, telewizję i internet. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, w intencji powołań kapłańskich i zakonnych, pod Twoją obronę. Prosimy księży arcybiskupów i biskupów o błogosławieństwo.
Ojciec Święty Franciszek w orędziu na Światowy Dzień Modlitw w intencji ludzi chorych i służby zdrowia napisał bardzo znamienne słowa. Chrystus zna nasze poranione człowieczeństwo, dlatego ofiaruje miłość miłosierną, czyli samego siebie, moc odnawiającą. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Zakończyliśmy transmisję modlitwy apelu jasnogórskiego z kaplicy cudownego obrazu na Jasnej Górze. Bardzo gorąco dziękujemy Państwu za duchowe trwanie przed tą, która jest królową naszego narodu. Pozdrawiamy gorąco ojców i braci Paulinów, stróżów Jasnogórskiego Sanktuarium, a oczywiście Państwa bardzo gorąco zapraszamy do pozostania razem z nami, do dalszego bycia z telewizją Trwam i z Radiem Maryja.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska, witam serdecznie, a szczególnie naszych rodaków z zagranicy. Komitet Obrony Demokracji nie daje o sobie zapomnieć. Wczoraj grupa działaczy zakłóciła przemówienie prezydenta Andrzeja Dudy w trakcie obchodów setnej rocznicy zaślubin Polski z morzem. Z prowokatorami po uroczystościach spotkała się kandydująca w wyborach prezydenckich Małgorzata Kidawa-Błońska. Platforma nie odcina się od skandalicznych okrzyków.
Wczoraj w Pucku odbyły się centralne uroczystości setnej rocznicy zaślubin Polski z morzem. W swoim przemówieniu prezydent Andrzej Duda wskazał na znaczenie wydarzenia. Jego słów nie mieli zamiaru słuchać przedstawiciele Komitetu Obrony Demokracji.
Ten 10 luty jest dla odbudowy polskiego państwa właściwie chyba spośród tych wszystkich najważniejszym. Odbudowy polskiego państwa w tym znaczeniu gospodarczym.
Manifestujący wykrzykiwali słowa „będziesz siedział, kłamca czy demokracja”. Zachowanie protestujących było oburzające, mówi wicepremier Jacek Sasin.
Ja jestem osobiście zbulwersowany tym, co się wydarzyło. Tym bardziej, że mieliśmy do czynienia z tymi wydarzeniami nie przy okazji spotkania politycznego wyborczego, tylko wydarzyło się to w trakcie święta państwowego.
Problemu nie widziała kandydatka Platformy Obywatelskiej na prezydenta Małgorzata Kidawa-Błońska, która po uroczystościach spotkała się w dobrej atmosferze z prowokatorami.